Siemanko, dzisiaj pierwszy odcinek z Brawl Stars. I zagramy sobie walkę z robotami. O, nawet nie jest takim najgorszym. No. I co, idzie jakiś robocik? No, idzie pierwszy. A ja idę na drugiego. Dobra. Po co wy idziecie? Chodźcie tu. Bijcie z nim. A gdzie poszła Nita? No nie, no na serio. Chodźcie tu. Masakra z tymi ludźmi. Bijcie, a ja, i, ja idę na tego. No nie. Przecież sama nie dam rady. To było niemożliwe. Obijcie tego wielkiego robota. Jak to się... Czemu wy tak nie umiecie? Nie. Mały robocik. Ach. Dobra. Dał radę. Misiu, misiu, misiu. Ty... What? What? Run. Nawet nie przeżyjemy jednej, dwóch minut i trzydzieści sekund. Bez sensu. No i jeszcze jedna osoba chyba jest. No. Bij go po prostu i tyle.
Dobra. No nie. Może będę miała te trzy minuty. Chodź! Robot jest. O. Uuu. Psz, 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 psz. Psz, psz, psz. O nie. No. Och no. Tak! Trzy minuty. Jest. A trochę więcej. Wow. Dobra. Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Niedługo może... Może będziemy mieli... Nie, nie będziemy mieli cztery minuty. To jest niemożliwe. No. No, ale biłam swój rekord. Zawsze trochę. Miałam dwie minuty i pięćdziesiąt osiem sekund, a teraz mam trzy minuty i pięćdziesiąt sześć sekund. Dobra, cieszę się. No, szybko, szybko. Nic nie wypadło, chłech, chłech. Nawet jakieś gemiki, no trochę dużo postaci tu mam do wdropienia, więc zobaczmy, czy coś jest nowego w sklepie, czy... Aha, nic się nie zmieniło. No. Ja chyba wezmę sobie... Może jak jakoś uzbieram, to wezmę sobie czerwoną nosą nitę, choć to jest niemożliwe. Zobaczymy, ile mam szans na jakąś legendę, czy coś takiego. No to może jest dużo. Rzadki zadymiarz. O. Bardzo rzadki zadymiarz. Epicki zadymiarz. Mityczny zadymiarz. Legendarny zadymiarz. Mhm.
Dobra, to sobie pod... Y, może spróbujemy grę wyparzę, może będzie jakiś dobry. Mm, takie słabe połączenie, no ale jak to się umie nim grać, to szacunek. Przynajmniej dwie skrzyneczki nam się trafiły pod noskiem. O, dziękuję, jakiż ty miły. Jaki on był miły. Chodź człowieku, bo ja uciekam. Bye bye. Dobra, dobra. Kampimy, kampimy. Jak będzie dwa, to wyjdę po prostu i tyle. O, mogę wyjść. Proszę. Ośmiobitowie. O. Dobra, on sobie nie da rady, to jest typowe. Mhm, mhm. Uciekaj, nie zajmuj się nim. Mi. No ale nie byliśmy ostatni zawsze. Mm. Dobra, to zagram Frankiem. O, jak miło. Dlaczego nie możesz iść na tą? Byś miała bliżej. A zebrałaś tamto? Nie, bo po co? Mam wrażenie, że gram tu tylko sama. O. Porówny. Dobra, dam radę. Um, ciężka sytuacja. No dobra. No, na serio mu musiałaś tu? Musiałaś? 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 No. Nie musiałaś. O Jezu. Sicku.
Jak jest w ogóle godzina? Aha. Fajnie. Super, super, super. Dobra. To sobie pogramy szelką. Um, co ja klikam? Um, sklep. O. I dalej już nie patrzymy. Pa, pa!